Już po raz siódmy odbyły się w Łukowie targi kreatywnych kobiet. Kramy ze świątecznymi przysmakami i ozdobami oraz prezentami pod choinkę rozstawiły się w niedzielę 22 grudnia na placu Solidarności i Wolności.
Mamy wszystko, mamy ozdoby, mamy ciasta, mamy ręcznie robione kiełbachy, tak, smakołyki typowe świąteczne.
Nawet kiełbachy, chlebki
Co jeszcze mamy? Mamy sanie, mamy Mikołaja, mamy nawet renifera
i pierniczki, amoniaczki.
i pierniczki, mamy wiele, wiele, wiele cudów. Mamy bardzo wiele stoisk z rękodziełem. Panie tworzą bardzo piękne stroiki. Mamy aniołki świąteczne, bombeczki, aniołki ceramiczne. No w ogóle wszystko, co związane z choinką.
Na targach kreatywnych kobiet było kolorowo, świątecznie, a wśród oferowanych wyrobów rękodzielniczych można było znaleźć oryginalny podarunek lub dekorację bożonarodzeniową. Były stoiska z ręcznie malowanymi bombkami, przytulankami, broszkami, świecami, mydełkami oraz torebkami. Pod zegar zawitał też Mikołaj, z którym można było sobie zrobić pamiątkowe zdjęcie w jego saniach. Odbył się również charytatywny kiermasz ciast.
W tej edycji targów naszym sponsorem po raz kolejny jest sieć sklepów Stokrotka. Sponsorują ciasta, które za nami są już gotowe, czekają na chętnych. No i pieniążki, które zbierzemy, będą przeznaczone na rehabilitację Filipka.
W tym roku zbieramy dla Filipka Wiącka Stuchowicza, który wymaga wielospecjalistycznej pomocy, turnusów rehabilitacyjnych. Targi są po to, żeby promować rękodzielnictwo. To był nasz tak jakby pierwotny zamysł targów, a później akcje charytatywne się włączyły. Także jesteśmy po to, żeby pomagać, przy okazji zaprezentować naszych tutaj rękodzielników, rękodzielniczki. Jeszcze przy okazji, pomóc.
Rozstrzygnięto także konkurs na najpiękniejszą bombkę choinkową.
Z okazji Targów Kreatywnych Kobiet zorganizowałyśmy konkurs dla dzieci szkół przedszkolnych, podstawowych i młodzieży z internatu. Było zgłoszonych około 25 prac, z czego wybraliśmy 3 najlepsze prace. Były 3 kategorie. Pierwszą pracę wybrali internauci, drugą pracę wybrałyśmy my jako kreatywne kobiety i trzecią nagrodę wylosował chłopiec, dla którego zbieraliśmy pieniążki, czyli sam Filipek. Wygrały dzieci Marysia, Gabrysia i Wojtek.
Targom kreatywnych kobiet patronowała telewizja Master.
Kreatywne kobiety życzą wszystkim mieszkańcom Łukowa i okolic przede wszystkim zdrowych świąt, bo jeśli będzie zdrowie, wszystko sobie będziemy mogli kupić. To podstawa. Bądźcie szczęśliwi, weseli, spędzajcie święta w domowej atmosferze, z bliskimi, z najważniejszymi osobami w waszych życiach.
I szczęśliwego nowego roku życzymy, spełnienia marzeń, spełnienia wszystkich zachcianek, które nam się tylko zażyczą. Realizujmy się i bądźmy szczęśliwi, tak.
Spełniajmy marzenia, bądźmy szczęśliwi, tak.